Już za kilka dni na rynku głównym w Krakowie stanie namiotowe miasteczko Festiwalu Nauki. Po raz 14 organizatorzy przygotowują dla zwiedzających mnóstwo naukowych doświadczeń, eksperymentów i pomiarów. Interaktywna mapa festiwalu pozwoli wszystkim zainteresowanym znaleźć wydarzenie z wybranej dziedziny nauki. Drugi rok z rzędu to naukowe wydarzenie będzie miało swoją telewizję festiwalową. Studio telewizyjne Krakowskiej Akademii codziennie będzie relacjonowało wydarzenia odbywające się nie tylko w samym sercu Krakowa, ale także w siedzibach współorganizatorów.
To jest 25-hydroksycholesterol, związek, który może się stać lekiem na choroby immunologiczne.
Podczas festiwalu będzie można zobaczyć 17 filmów prezentujących najciekawsze projekty naukowe i edukacyjne prowadzone w krakowskich uczelniach i instytutach Polskiej Akademii Nauk.
Wyjeżdżamy z hali obsługowej zajezdni, uważając oczywiście, żeby nikt nam nagle zza bramy nie wyszedł.
W ubiegłym roku festiwal otwierały wioślarskie regaty. W tym roku sportowych emocji nie zabraknie podczas biegu po wiedzę na krakowskich Błoniach.